Można powiedzieć, że do tej pory najbardziej zaniedbanym segmentem samochodów elektrycznych były samochody małe, właśnie miejskie. Okazuje się, że w Europie ten segment samochodów klasy A, segmentu A, jest mniej więcej trzy cztery lata, można powiedzieć, zapóźniony w kwestii elektryfikacji w stosunku do segmentów większych, które są mocniej obsadzone wieloma modelami. Hyundai trafia w pewnego rodzaju próżnię, gdzie można naprawdę zawalczyć o klienta. Hyundai Inster to samochód miejski, który z jednej strony jest najtańszym samochodem elektrycznym, jaki Hyundai do tej pory oferował. Startuje od ceny sto trzy tysiące dziewięćset złotych, ale oferuje tyle, ile samochody z segmentu więcej. Zarówno w zakresie przestrzeni, bo ma ogromny rozstaw osi jak na swój segment, jakby z segmentu wyżej, a jednocześnie ma mnóstwo funkcji, które były dostępne dotąd też w samochodach znacznie droższych niż ten. Samochody elektryczne w mieście sprawdzają się świetnie, są dobrą alternatywą jako drugi samochód w rodzinie, ale jeżeli przyjdzie nam korzystać jako podstawowe auto, to wnętrze nie zawiedzie ani rozmiarami, ani swoimi funkcjami. Jest i pompa ciepła, i funkcje connectivity, i funkcje bezpieczeństwa, komfortowe, podgrzewane siedzenia, podgrzewana kierownica, składane elektrycznie lusterka, kamera trzysta sześćdziesiąt stopni. W tym samochodzie znajdziemy absolutnie wszystko. No i co najważniejsze, osiągi. Te osiągi są jak w zwykłym samochodzie, a nie jak w samochodzie z carsharingu. Ten samochód, gdy chodzi o taki praktyczny walor, ma coś niesamowitego, ponieważ pomiędzy przednim a bocznym siedzeniem, kiedy siedzimy z przodu, można przejść. Nie ma żadnego tunelu środkowego. Kiedy zaparkujemy blisko jakiejś ściany, ktoś nas zastawi, możemy z łatwością zmienić miejsce, wysiąść drugimi drzwiami. Niesamowite jest także to, że suwa się tylna kanapa. Możemy powiększać na przykład pojemność bagażnika kosztem przestrzeni na tylnych siedzeniach albo w drugą stronę. Można też wszystkie siedzenia złożyć na płasko i w tym samochodzie nocować, albo ładować urządzenie elektryczne. Za pomocą specjalnej przejściówki możemy zasilać na przykład kosiarkę, czajnik elektryczny, ładować rower elektryczny. Urządzenia nawet powyżej trzy i pół kilowata da się z tego samochodu ładować. Dostępny będzie w kilku wersjach wyposażenia. Te podstawowe to Pure, Modern i Smart, mówiące o tym, o tej każdej kolejnych wersjach, gdy chodzi o wyposażenie. Będzie też wersja Cross i Cross Smart, które to będą lekko wystylizowane, takie crossovery. Mamy jeszcze dwie wersje, gdy chodzi o wielkość akumulatora i silniki. Mniejszy akumulator czterdzieści dwie kilowatogodziny łączony jest z silnikiem o mocy dziewięćdziesięciu siedmiu koni mechanicznych, większy czterdzieści dziewięć kilowatogodzin jest łączony z silnikiem o mocy stu piętnastu koni. Można powiedzieć, że każdy z nich oferuje dobrą dynamikę między dziesięć i pół a jedenaście i pół sekundy do setki, a także zasięgi nawet do trzystu siedemdziesięciu kilometrów według procedury W L T P. W Polsce udział samochodów elektrycznych jest niewielki, jest mniejszy niż w państwach Europy Zachodniej. Pojawienie się kolejnego samochodu, który jest samochodem bardzo dostępnym cenowo, sprawi, że naturalnie kolejna część osób, która myślała o samochodzie elektrycznym, ale nie mogła się na niego zdecydować choćby z uwagi na barierę, jaką jest cena, może się do tych samochodów przekonać.